Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, mam
sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu.
Czy znacie problemy wysokich osób? Bo na przykład ja je znam, ale nie znam problemów niskich osób i właśnie dlatego dziś obejrzymy sobie problemy niskich i wysokich osób, sytuacje, które każdy zna od Pamiętaj o tym oraz tym z dzwoneczkiem oraz o tym, aby uśmiechnąć się od ucha do ucha. Zapraszam was bardzo serdecznie. Tak, kobyłko! Czy mam rację? Zapraszamy widzów na film? O, moja kobyłka też was zaprasza. To zaczynajmy.
Uuu, co tam masz, Sofia? Snickersa? Hej, to moje. Mmm, dzięki, pychota. Gdybym tylko była wyższa, wyszarpałabym ci go z rąk.
Albo gdybyś umiała karate.
Kanapki bez keczupu to nie kanapki.
No i właśnie to jest jeden z problemów wysokich osób. Jak robimy kanapki z keczupem.
To jesteśmy tacy wysocy, że ten ketchup niechcący sobie na głowę wylewamy, a nie na kanapkę. To jest jeden z takich problemów.
Teraz będzie pycha. Mam ochotę na orzeszki. Kto je odłożył tak wysoko? Ach, nie sięgam. Dalej, dalej, ręce gadżeta.
Dalej, dalej, ręce gadżeta.
Dosyć, dostanę się do nich choćby nie wiem co. Dla niskich osób wspinanie się po szafkach w kuchni to codzienność.
Lepiej się nie wspinać po szafkach w kuchni, tylko sobie podłożyć na przykład stołek czy drabinę, bo można spaść z takiej szafki z kuchni, ale mnie kurde rażą oczy! Mam jakąś alergię na niskie osoby, nie no żartuję, na wysokie mam alergię, dlatego cały czas mam alergię, bo jestem wysoki.
Tak, mam was. Gratulacje, Sofia, i smacznego. Pamiętaj, żeby odłożyć je na dolną półkę.
I ona otwiera szafkę pod zlewem, tam gdzie jest śmietnik na dole i kładzie to. Bo to jest dolna półka. I wtedy wysoki nie może tam sięgnąć, bo się tak wysocy ludzie nie schylają. My możemy maksymalnie się schylić na metr. Już niżej nie potrafimy się schylić, dlatego używamy butów, które nie wymagają wiązania, żeby nie musieć ich wiązać.
A kto tu się pluska?
Wow! Co to ma być? Nasza ulubiona scena, widzowie! Ale super, dawno nie było, prawda? Chociaż, <laughs> nie no, jest w każdym odcinku, z tego co pamiętam.
Tak, szefowo?
Widzieliście to, nie? Widzieliście tą scenę, tak? Ale nie powiem tego, tylko wy napiszecie w komentarzu. Już wy dobrze wiecie co.
Jeszcze dwadzieścia. Spal te kalorie.
Stópki!
Zimno mi.
Pierwszy raz w historii na kanale Moja Reakcja na mamy kościste stópki, nie?
Witam, gumowa kaczuszko. Zabawa pianą jest spoko w każdym wieku.
Tak, zabawa spoko jest w dechę, ale właśnie to są problemy wysokich osób.
My, jak w wannie leżymy, to tak jest, o. Tak jest wanna, o, o, o.
Nie możemy leżeć w wannie, bo nam pół kolana już wystaje yy, z wanny, poza wannę. I zimno jest wtedy.
Sofia ma tu mnóstwo miejsca. Kąpiel Amy wygląda nieco inaczej. Trochę jakby spokojniej. Przez te długie nogi masz przechlapane, Amy.
A jak ja idę do aquaparku i wchodzę do basenu, to ręką dotykam jednego brzegu basenu, a stopą drugiego. To jest dopiero lipa, nie mogę pływać w ogóle.
Okej, wygląda na to, że jestem gotowa na imprezę. Ale ze mnie laska. Ach, serio? Lustro Amy jest za wysoko. Widzę tylko swoje oczy. Jak mam niby pomalować usta?
Na przykład tak? Tak? I malujesz?
Skakanie ze szminką raczej nie skończy się dobrze. Widzisz coś w ogóle?
Zrobi sobie makijaż a la Joker, zobaczycie.
A nie mówiłam? Teraz to najwyżej do cyrku.
A nie mówiłem, kobyłko! Zrobiła sobie makijaż a la Joker, prawda?
Jazda samochodem przy niskim wzroście może być dość kłopotliwa. Sofia wie najlepiej.
Bo Sofia zdała prawo jazdy, ale nie nauczyła się, że po prawej stronie jest taka wajcha, którą robicie tak i się podnosi krzesło i możecie wtedy widzieć wszystko normalnie.
Poduszka powinna załatwić sprawę.
No właśnie, wiedziałem, że o czymś zapomniałem. O, od razu miękko w zad.
Tak. Ale ślizganie się pupą po fotelu jest niebezpieczne.
O, jest niebezpieczne, patrzcie na to. Jak się ślizgam, patrzcie. Patrzcie, jak się ślizgam. Oj, bezpiecznie!
No nie. Dobra, może teraz. Idealnie. Chyba zapomniałaś o swoich krótkich nóżkach.
Jak ona zdała prawo jazdy? Przecież pod fotelem jest taka gała, którą robicie i się przesuwacie. Wydaje mi się, że jej problemem nie jest wzrost, tylko brak mózgu.
Nie płacz, Sofia. Zawsze jest autobus. Amy za kierownicą to już całkiem inna historia. No nie, to auto dla ludzi czy krasnali? Nie mogę się nawet wyprostować. Dobrze to nie wygląda.
Albo niech Amy zamieni się z Sofii autami, bo jedna ma malucha, a druga limuzynę.
Chwila, jest szyberdach.
Co za ulga. Jaką tam masz pogodę, Amy? Na razie.
Wydaje mi się, że Amy również nie zdała prawo jazdy, tylko znalazła je w chipsach, bo za takie coś jest mandat tysiąc złotych i pięć punktów karnych. Pewnie zastanawiasz się, skąd wiem. <laughs> Nie pytaj.
Nie ma to jak być niską dyżurną. Może ktoś jej pomoże. Nie sięga. Prawie wytarte. Chyba powinnam spróbować z rozbiegu. Lipa.
A może po prostu weź, nie wiem, miotłę i miotłą zamieść tą tablicę?
Hej, Amy. Poratujesz? Spoko. Dla niej to łatwizna. Proszę. Czy ona mnie poklepała po głowie?
Patrzcie, niby taka wysoka, a nie miała w zasięgu ręki, żeby zmyć to koło. Tutaj widzicie jest.
Ten film był świetny. Mega. I ten moment, kiedy...
Pęka słoik, najlepszy moment.
Jaki film? Przepraszam bardzo. Jaki film? Titanic?
Uwaga na gałęzie. Au, auć, ała. Mam nadzieję, że te liście nie są trujące.
O, tak miałem, tak miałem. Jechałem kiedyś na rowerze, jechałem na rowerze dość szybko, była gałąź, schyliłem się, ale i tak pff, dostałem w czoło, to bolało, miałem taki ślad czerwony.
Mogę ci przeszkodzić? Nie, tu nie ma. Aha, znalazłam. Hej! Dla niskich osób otwarte szafki to nie problem.
O tak, tak też zrobiłem wiele razy, wiele razy. A najgorsze, jak wstawałem i o, w róg szafki tak przygrzmociłem, że aż gwiazdki zobaczyłem.
Au, wysokie...
No, powtórzcie tę scenę jeszcze parę razy. No, jeszcze parę razy ją powtórzcie.
Wysokie osoby nie mają tyle szczęścia. Hej! O, Sofia, jesteś taka rozkoszna.
Może Sofia to jej mama po prostu. Albo wzięli jedną dziewczynę, co ma dwa metry, a druga, co ma metr. Albo jedna chodzi na kolanach, a druga na palcach.
Moje słodkie maleństwo. Ti, ti, ti. No chodź tu. Ta, jestem mała i słodka. Kumam.
Zrób mi tak jeszcze raz, a połamię ci obie ręce.
Jestem taka zmęczona, że chyba zasnę na tej kanapie. Ach. Nie mogę wyprostować nóg. Może w ten sposób? Nie, nic z tego.
Wysokie osoby wiedzą, jak to jest drzemać na przykrótkiej sofie.
Ta sofa, na której czasem nagrywam, jest dosłownie takiej szerokości i spałem na niej parę razy, jak byłem zmęczony po nagrywaniu i dałem radę, więc nie udawaj, że nie dasz radę spać na takiej sofie, co jest dwa razy większa. Nikt nie nabierze się na twoje sztuczki. Prawda, kobyłko? O, jak ja lubię moją kobyłkę! Ona pomaga mi wymyślać zabawne teksty. Ona szepcze mi na ucho. Co mówisz, kobyłko? Co mam powiedzieć widzom? Że mogą wysyłać mi pomysły na odcinek na mój Instagram? Właśnie tak, o tym miałem wam przypomnieć.
Nieważne jak się ułożysz, nigdy nie będzie ci wygodnie. To był długi dzień.
Nawet zrobię sobie zdjęcie z kobyłką na Insta. Jak ktoś z was je polajkuje, napiszcie, ja z reakcji. Idealne wyszło!
Muszę sobie coś kupić na wyjazd. Ale ekstra kolory. To jest super. Tak, chodź przymierzymy.
Niebieski, ekstra kolor, tak rzadko spotykany. No, nigdy nie widziałem nic niebieskiego w sklepie.
Wow, Amy wygląda świetnie w czerwonym. Musisz to kupić, laska. Ale skąd się wziął ten wiatr?
Nie wiem, pewnie macie na planie filmowym suszarkę i dmuchacie w nią prosto w jej twarz i wtedy ma taki efekt.
A jak tam u ciebie, Sofia? Zgadnij, trochę jakby za duża.
No co, lekko za duże ciuchy nazywają się oversize'owe i wtedy mm, jestem raperem, bo rapery noszą takie ciuchy, albo skate'em, nie wiem, a, albo po prostu wybrałem rozmiar trzy razy za duży. <laughs>
I właśnie dlatego niskie dziewczyny muszą czasem kupować ciuchy na dziecięcym. Wezmę wszystkie.
No i profit, bo za tą jedną niebieską koszulkę na dziale dla dorosłych zapłaciłabyś trzysta złotych, a wszystkie ciuchy z działu dziecięcego kosztowały tylko sto pięćdziesiąt, więc opłaca się być niską osobą.
Ale macie tempo, dziewczyny. Nie za szybko, Sofia? Czekaj, możesz powtórzyć? Nic nie słyszę. Uff, spociłam się jak świnia.
Co? Co? Spociłam się jak świnia? Co oni gadają w tych starych odcinkach? Ten odcinek jest sprzed trzech lat tutaj, co oglądamy sobie dzisiaj. I naprawdę dziwne teksty gadają. Teraz tak już nie gadają niestety. Teraz już...
Kiedyś to byli czasy, teraz już nie ma czasów.
Bardzo mi się podoba. Hej, Sofia, gdzie ty? Tuż za tobą próbuję nadążyć za tymi twoimi długimi nogami. Jeden krok wysokiej osoby to dwa kroki kogoś niskiego. Dasz radę, Sofia. W końcu ta długo wyczekiwana impreza.
Co, co to za impreza? Przecież widać, że to nie jest żadna impreza. Ani nikt w ręce nie ma malinowego Redsa, ani nikt w ręce nie ma jakiegoś... <laughs> Nawet w ręce nie ma nikt popcornu ani crunchipsów. To nie jest impreza. To jest jakaś udawana impreza.
Kolega mi chce wam cyknąć fotkę. Ustawcie się. Czekaj, ja też chcę być na zdjęciu. Yy, trochę kiepsko. Przepraszam was bardzo. Przepuśćcie niziołka. Amy, dołącz do dziewczyn. No to teraz mamy odwrotną sytuację. Nie widać jej pięknych oczu.
Mam pomysł, mam pomysł, jak rozwiązać problemy wysokich i niskich.
Jednym odciąć nogi, drugim też i zamienić. Wtedy wszyscy będą równi.
Prawda, że będą równi?
Chyba nie jest zadowolona. No cóż, liczą się chęci.
Ha, kumacie? Kumacie mieć album, gdzie na każdym zdjęciu trzymacie tak głowę i po, po paru latach już po prostu nie możecie inaczej trzymać głowy niż tak, bo, bo się po prostu szyja wam tak wygięła.
Dzień dobry, poproszę trzy kartofle i dwa ziemniaki, tak? Proszę się nie przejmować, po prostu jestem zbyt wysoką osobą i dlatego mam wygiętą szyję, żeby zmieścić się wszędzie, no wiecie jak to jest. Dzięki, elo!
Znacie problemy niskiej Sofii?
Ja, pier papier, ten odcinek trwał tylko siedem minut? Coś tutaj było dziwnie skrócone jak te niziołki. A może to po prostu ja
Patrzę na to wszystko z góry, nie wiem i się nawet nie domyślam.